Hej, szczęść Boże, witajcie. Pozdrawiam Was serdecznie z Velehradu w Czechach. Właśnie przyjechaliśmy tutaj z mniszkami dominikankami, z którymi spotykam się w Uherskim Brodzie. Nie mogliśmy tutaj nie zajrzeć. Zaraz więcej powiem, dlaczego odwiedziliśmy Velehrad i dlaczego to jest też ważne dla Polaków. Stanąłem sobie tutaj z boku bazyliki przy takiej najstarszej ścianie, dlatego że to, co pierwsze chciałem powiedzieć, że to jest miejsce chrześcijańskie, tak można by powiedzieć, od 863 roku, czyli ponad 100 lat wcześniej niż chrześcijaństwo przybyło do Polski, a wiemy też, że chrześcijaństwo do Polski przyszło właśnie z Czech. I tutaj podobno przybyli Cyryl i Metody i w ogóle tak wyprzedzając już, właśnie legenda mówi, że tutaj spoczywa Metody, bo Cyryl spoczywa w Rzymie i wszyscy się zastanawiają, gdzie spoczywa święty Metody. I Czesi twierdzą, że spoczywa właśnie tutaj, w Velehradzie. Na pewno jest tu wielki kult Cyryla i Metodego, o czym też świadczy to, i tu polski akcent, że znajduje się w tej bazylice obraz Jana Matejki, który przedstawia właśnie świętych Cyryla i Metodego i który tutaj przywędrował chyba w 1885 roku. Podobno też sam Jan Matejko tutaj bywał. Więc jest taki polski akcent, a jak już jesteśmy przy polskich akcentach, to właśnie tutaj naprzeciw mnie stoi wielki biały krzyż z dwoma poprzeczkami, na którym znajduje się równie wielki herb <laughs> świętego Jana Pawła II, herb papieski. Także to jest takie miejsce. Jeszcze dodatkowo, niech to będzie taka wisienka na torcie, czy bonus, znajduje się też tu polska chorągiew, która jest z czasów bitwy pod Wiedniem Jana III Sobieskiego i tutaj właśnie z Matką Bożą możemy tą chorągiew oglądać. Więc to tak a propos polskich akcentów, my też tu jesteśmy jakoś polskim akcentem, czyli ja z mniszkami, dominikankami z Polski. Ale też przyjechaliśmy tutaj razem z siostrami z Czech, właśnie z mniszkami z Uherskiego Brodu. Okazuje się, że nawet one nie wszystkie tutaj były, choćby siostra Diana mówi, że pierwszy raz tutaj jest. Siostra Jordana pięknie nam tutaj opowiedziała o tym miejscu.
W XII wieku przyszli tutaj cystersi, 12 cystersów i tu powstał pierwszy klasztor, pierwsze opactwo, ale potem wojny husyckie, potem inne kasaty i tak dalej, i tak dalej. O, widzę, że tu się zbiegają jacyś pielgrzymi. No cóż, miejsce pielgrzymkowe, więc zbierają się pielgrzymi, więc będzie pewnie troszkę takich ludzkich hałasów, ale wracam. To miejsce jakoś przystosowali do kultu. Właśnie to było takie miejsce, właśnie pierwsze miejsce chrześcijaństwa, które jakoś cystersi po swojemu, po mniszemu ogarnęli. Ale teraz od XIX wieku, końca XIX wieku są tu jezuici. Najpierw było gimnazjum jezuickie, teraz tu jest szkoła, ale nie należąca do jezuitów, tylko szkoła katedralna właśnie katolicka. Więc tutaj ten plac jest otoczony pięknymi budynkami, takimi historycznymi. W ogóle jest tu bardzo miła atmosfera, więc jeżeli będziecie mieli kiedyś okazję, jadąc przez Czechy, zajrzeć do Velehradu, to bardzo serdecznie zapraszam. Na przykład, jak podpowiadają przewodniki, jadąc do Wiednia można zahaczyć o Velehrad. Jeszcze pozwólcie, że wrócę do świętych Cyryla i Metodego. Święty Cyryl i Metody są znani jako tacy apostołowie słowiańszczyzny. Im zawdzięczamy język starocerkiewno-słowiański. To jest język, którymi posługiwali się tutejsi chrześcijanie. To jest język, w którym czytano Słowo Boże. To, można powiedzieć, na tamte czasy była właśnie nowa ewangelizacja. Więc mówię to też w takim kontekście, bo zadajemy sobie pytanie też siostrami, spotykając się w Uherskim Brodzie, co to znaczy dla mniszki dominikańskiej nowa ewangelizacja. I mówimy o głoszeniu Słowa Bożego, bo to chyba jest pierwsze skojarzenie, nowa ewangelizacja, czyli jak głosić Ewangelię, ale nie ma głoszenia Ewangelii bez czytania Słowa Bożego, bez przyjmowania Słowa Bożego. I to jest takie nasze pytanie, nad którym tutaj się pochylamy, jak w nowy sposób słuchać Słowa Bożego, jak w nowy sposób czytać Słowo Boże. Bo nie tylko jest kwestia jakichś akcji ewangelizacyjnych, ale żeby pójść do akcji <laughs> ewangelizacyjnej, najpierw musi być czytanie Słowa Bożego i to takie głębokie. Dlatego nazywamy to też Lectio Divina, właśnie dominikańskim, kaznodziejskim Lectio Divina. Jak czytać, jak słuchać Słowa Bożego w ten nowy sposób, Do którego nas też zachęca Kościół, do którego zachęca nas Sobór Watykański II, cały czas kolejni papieże, Jan Paweł II, już wspomniany przeze mnie, ale też Benedykt XVI i jego adhortacja Verbum Domini, ale też oczywiście papież Franciszek w obecnych czasach. Więc jak to właściwie można by robić w dzisiejszych czasach? I z taką intencją ja tu przyjechałem, żeby prosić świętych Cyryla i Metodego o taką łaskę. O łaskę właśnie nowego myślenia, nowego czytania Słowa Bożego, nowej interpretacji Ewangelii, co oczywiście nie znaczy, że wymyślamy jakieś nowe pomysły, tylko czytamy to w nowy, czyli proroczy sposób, że potrzebujemy być prorokami, czyli nie tymi, którzy tam przepowiadają przyszłość, bo to jest tylko jakiś mały wycinek tego, co znaczy być prorokiem, ale prorok to przede wszystkim ten, który umie odczytywać te czasy, w których żyjemy i jesteśmy. I tego właściwie potrzebujemy, żeby na nowo odczytać Ewangelię w naszych dzisiejszych czasach i na sposób konkretnie w naszym wypadku dominikański. Jak słuchać Słowa Bożego, jak czytać Słowo Boże, jak tym samym przyjmować to nowe życie, żeby potem je przekazywać na sposób nowej ewangelizacji. To wszystko ma się tu wydarzyć. Zaraz idę do bazyliki, modlić się razem z siostrami. Jeszcze pewnie trochę pozwiedzamy tu okolicy, żeby się ucieszyć i sobą na tej wycieczce, pielgrzymce, ale też tym miejscem, które aż czuć, że jest błogosławione. Bardzo serdecznie jeszcze raz Was zapraszam do Velehradu. Błogosławię Wam i pozdrawiam. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!